Więc siemanko, witam was w kolejnym vlogu, a dzisiaj trochę nietypowo, ponieważ jest 19 kwietnia, środa, godzina 23:57. Ja już ogarnąłem się, spakowałem wszystko. Tu ogólnie jest torba, którą biorę. Tu ogólnie jest plecak taki podręczny, buty, no i co jeszcze ogarniam wszystkie kable, akcesoria do kamerki. No i co, będę szedł spać, bo o 7 muszę wstać. Jakby coś, to jadę do Czech na 3 dni, więc po prostu chyba widzimy się rano. Więc dobra ludziska, jest godzina 8. Ja sobie jeszcze uploaduję szybko filmik, się kończy. No i za niedługo jadę na wycieczkę do Czech. Jestem już spakowany, tu jest torba, plecak i no i chyba zaraz wyjeżdżamy. A jeśli chodzi to jaką wycieczkę, to jadę na 3 dni do Czech z klasą po prostu. Chyba widzimy się już po prostu pod autokarem albo w autokarze. Dobra, jesteśmy już w autobusie.
No już chciałam dać wzorową ocenę, no ale trudno.
Julek, przywitaj się z vlogiem.
Tutaj zapuszczamy basen.
Tak, to jest dobry sprzęt. Więc dobra, przekroczyliśmy sobie ogólnie granicę, już jesteśmy w Czechach. Ale nie, już chyba ogólnie przekroczyliśmy. No, jesteśmy w Czechach, chyba za niedługo będzie jakiś postój. No i jedziemy już prawie 3 godzinki. Jesteśmy ogólnie na postoju, gdzieś w Czechach. Oto ceny w Czechach.
Szkoda, że vloga.
Przejmujemy Ja bym pozdrawiam fanów. Dobra, lecimy do autobusu i lecimy dalej. Ale autobus. Ło. Ej. Ogólnie jesteśmy w Czechach, idziemy sobie do Maka. Mamy darmowe 2 for you. No, idziemy sobie. Jakieś tu jest centrum, KFC, stacja. Dobra, dochodzimy sobie do Maka. O, patrz. Jo! Jak się rozpędził. Daj stówę. To koron. Cheeseburger, thank you. Dobra, więc ogólnie wyszliśmy z Maka, załapałem Wi-Fi, więc napisałem posta na grupę. Mamy 30 km do naszego ośrodka.
Lecimy w dół. Ciśniemy, Karina. No, elo.
O Jezus.
Ej, bo te schody się załamią. Oje.
Ja tu muszę na kucaka schodzić.
Ja też.
Ja w sumie nie.
Timelapsa robimy. Ej, nagrywamy tu odcinek. Siemaneczko, witamy was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy sobie na spowiedzi.
Tak, właśnie tak.
Zostawcie łapkę w górę. Operator!
Czekaj, już opowiem. To jest mniej więcej jakiś kościół w Czechach. Tyle.
Ale dobre miejsce do nagrywania.
I zeszliśmy do piwnicy, na razie księdza nie ma. Tam są zamknięte drzwi.
Urbex.
Przywitajmy was. Przywitajcie się tam.
Ej, zobaczę, ej, jakby tam coś było?
Też tego.
Ej, bo mamy problem, pan tu utknął.
Žlutavý kostel
Próbuję
Może tam...
město žel.
wysiłek znaleźć.
Dobra, idziemy sobie do sklepu jakiegoś spożywczego. To kupimy ci pluszak. O! Fajne rybki.
Ej, ale ty...
Dobra, idziemy sobie coś kupić ogólnie. I ten sklep nazywa się Billa, więc zapraszam. To nieważne, że ten vlog będzie już dawno, dawno. Patrz, 6 koron i ogórcik.
119 zł, Nole.
Ogólnie jest... Która teraz jest, Kasper? 16? W ogóle wyobraźcie sobie, że za te dwa energetyki 40 koron. Dobra, to jednak dwa te. Zrobimy ogólnie zakupy i wracamy już do ośrodka. Wyobraźcie sobie, że takie dwie puszki i Pringlesy kosztują 130 koron, ale to nie jest w sumie dużo. Wyobraźcie sobie, że tu nawet nie ma wiele takich rzeczy, których nie ma w Polsce, co nie?
Ej, patrz, ja do Emilki mówię.
25 koron? A no, czuję.
I patrz, za takie trzy rzeczy ja jestem przyzwyczajony, że zawsze w złotówkach płacę, co nie?
Albo
I teraz wyobrażam sobie, że za trzy rzeczy płacę
nominale.
No wiem, no.
130, co nie?
No.
No, to ogólnie zakupy zrobione, ludziska. No, teraz jedziemy do motelu i będziemy na 18. W sumie chciałem kupić tam jakieś słodycze z Czech, ale tu nie ma żadnej innych rzeczy jak w Polsce. Znaczy, czasami są, ale...
Wiem, będę mógł koło ucha 100...
Ogólnie dojechaliśmy, jesteśmy pod ośrodkiem, tak to wygląda.
Dobra, więc mordy, dojechałem już na miejsce i ogólnie mogę wam teraz pokazać, jak ten cały pokój nasz wygląda, więc zapraszam. Wejście jest ogólnie takie, ale to jest problem, że ono otwiera się tylko od tej strony, czyli od wewnątrz. No i co, wchodzi się, tutaj mamy lusterko, jakąś szafę, tutaj też jest szafa, tutaj jakieś napisy po czesku. No i w sumie mi się podoba, komfortowo jest tutaj. Zgasimy światło w łazience, bo ten chodzi. No i co, tutaj prysznic, kibel i tak jak zawsze w sumie. Tutaj mamy pokój trzyosobowy. Trzy łóżka, tutaj takie, tutaj jest bardziej łóżko na ziemi, materac w sensie. Tutaj są stoliki ze wszystkimi rzeczami i sprzętami moimi, bo głównie ja tu mam takie sprzęty do kamerki. I to, co jest tu najlepsze, bo my mieszkamy ogólnie na parterze, co nie? Mamy balkon, który jest otwierany. Można na niego wyjść. Przejść sobie po prostu do kolejnego pokoju, a obok mamy kolegów, więc to jest w sumie spoko. No i tak to wygląda, cały ten budynek tak wygląda i myślę, że będzie fajny vlog. Myślę, że będzie spoko vlog. Ogólnie jest godzina 18, zaraz zmykam sobie na obiad, kolację. Potem będziemy po prostu odpoczywać w pokoju, bo cały dzień jechaliśmy i zwiedzaliśmy miasto i tak to w sumie wleciało. Słoneczko wychodzi. W sumie powiem wam, że wcześniej było bardzo zimno. Naprawdę było bardzo zimno, teraz się rozciepla, więc jest szansa, że jeszcze będzie wieczorkiem ciepło. No i myślę, że wam się ten vlog spodoba. Oczywiście będą to 3 vlogi, ponieważ jestem w Czechach na 3 dni, więc ludziska, ja lecę spać, jest 2 w nocy, a musimy o 7 wstać, więc po prostu już lecę spać i... No i co, widzimy się w drugim vlogu. Mam nadzieję, że odzew pod tym vlogiem będzie spoko. No i co, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się i siema.